Witam z Retro-Piwnicy. Dziś odcinek, w którym porobimy troszkę coś innego niż zwykle. Otóż e, słowo R C w tytule tego odcinka, e, umówmy się, że będzie oznaczać e, Retro Car, czyli taki samochodzik, który będę chciał dzisiaj e, postawić na koła. E, Sam samochodzik oczywiście działa, ale padł akumulator, który go zasila, także postanowiłem go niejako odbudować. Z oryginalnego akumulatorka zostały tylko takie przewodziki z wtyczkami, które po prostu gdzieś tam oderwałem czy odlutowałem, raczej, raczej odciąłem chyba z tego, z tego czegoś, co padło, po to, żeby właśnie przenieść je do, do, do nowego akumulatora, który mam tu zamiar dzisiaj stworzyć. Zamówiłem dwa ogniwa Samsunga, ogniwa wysokoprądowe i mam nadzieję, że one po prostu posłużą dłużej. No i też będą miały trochę lepsze parametry niż te, co były dostarczone oryginalnie razem z samochodzikiem. Pakiecik będzie na siedem przecinek cztery wolta, czyli dwa ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt połączone ze sobą w sposób szeregowy. Pomiędzy oczywiście pójdzie jeszcze ten dodatkowy odczep dla balansera, aby w trakcie właśnie ładowania każde ogniwo mogło być jakby niezależnie ładowane czy tam mierzone. No i taki jest plan, żeby to gdzieś, gdzieś tam polutować te blaszki, bo oczywiście e, ogniwa zamówiłem z blaszkami, nie mam żadnej zgrzewarki do ogniw, zatem pomyślałem, że e, te blaszki będzie po prostu łatwiej ze sobą połączyć, polutować. E, no i na koniec cały taki pakiet jeszcze myślałem, żeby wrzucić e, w koszulkę termokurczliwą, żeby też to jakoś tam w miarę przyzwoicie e, zasłonić te, te niedoskonałości, jakie na pewno powstaną gdzieś tam przy, przy składaniu tego. No i jednocześnie to będzie też osłona taka z zewnątrz, no i, no i po prostu całość myślę, że będzie troszkę ładniej wyglądać. Plan na odcinek również jest taki, żeby gdzieś na koniec może nawet spróbować ten samochodzik uruchomić i nim przejechać się. Co więcej, wymyśliłem, że można by spróbować zamontować na nim małą kamerkę. Kiedyś na początkach jeszcze YouTube'a, jak zaczynałem takie nagrywania wstępne, próbne, zaopatrzyłem się w dwie takie malutkie kamerki.
Naprawdę małe, małe rozmiarami. One mają takie ciekawe mocowania, które można gdzieś tam przypiąć do ubrania. No i pomyślałem, że jedną z takich kamerek można by spróbować gdzieś tu z przodu na samochodziku doczepić. No i być może nawet jakiś tam filmik w, w trakcie jazdy by powstał, który mógłbym po prostu tutaj do tego materiału dołączyć. Także sam samochodzik Wam już pokażę, jak, jak ten uporamy się z tym pakietem, z tym akumulatorkiem. Zobaczycie dokładnie, jak on tam wygląda, co to za, co to za autko w ogóle. No i jakieś tam przymiarki do, do montażu tej kamerki może też zrobimy. No a na koniec, tak jak mówiłem, gdzieś tam próba terenowa. Zobaczymy, czy to w ogóle zagada, zadziała. A teraz myślę, że możemy zaczynać. W takim razie jedziemy.
No i dobra, jakoś to udało się poskładać ten akumulator, chociaż nie było łatwo. Ogólnie to nie lubię e, grzebać się z ogniwami osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. E, ciężko to się dosyć lutuje, te blaszki nawet. Także no, szło to słabo, ale ogólnie e, efekt końcowy jest taki, że raczej ten akumulator chyba powinien działać. E, napięcia według takiego e, testera oraz według multimetru mniej więcej się pokrywały. I to, były, to urządzenie akurat też mierzy napięcia na poszczególnych ogniwach pojedynczo, plus dodatkowo na, na całości. Jest to takie niby w sumie zabezpieczenie, można nawet z tym jeździć, wpiętym właśnie w ten odczep do balansera i to również wtedy włącza alarm. Można tutaj sobie ustawić, zdaje się, na, na, na jakim napięciu na poszczególnym ogniwie ma być, ma być włączany alarm i wtedy należałoby po prostu przerwać jazdę, żeby głęboko nie rozładować ogniw. To takie zabezpieczenie w momencie, gdy elektronika samochodu nie posiada żadnego zabezpieczenia. Tu akurat chyba jakieś zabezpieczenie jest. Ja to użyłem po prostu do sprawdzenia, czy tu wszystko jest dobrze połączone, czy wszystko tu się zgadza, tak? I sprawdzić przy okazji te napięcia. Także akumulator wyszedł no mniej więcej takie coś, taka paczuszka niebieska, osłonięte, no także tutaj myślę, że powinno to działać, zresztą zaraz sobie to pod-, podłączymy. Autko takie jak właśnie widzicie tutaj, mniej więcej tej wielkości, no będzie, mam nadzieję, śmigać. Jest dosyć szybkie, to trzeba przyznać.
Według parametrów producenta, według opisu, to tam chyba nawet było pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, w co oczywiście wątpię, na pewno tyle nie ma, ale myślę, że trzydzieści parę tak na spokojnie to gdzieś może wycisnąć. E, tak przy dobrym akumulatorze oczywiście. E, także no tak to, tak to się prezentuje, dosyć kolorowe, fajne to autko, szkoda mi go e, byłoby po prostu, jakby to miało nie jeździć, tylko leżeć gdzieś tam. Dlatego coś takiego stworzyłem. No a odnośnie tych kamerek, o których mówiłem, to wyglądają one tak, nie są duże, także myślę, że jedną spokojnie można by gdzieś tutaj o, z przodu obsadzić. E, tu są różne mocowania. Jedno jest taka jedno jest takie z wsówką, gdzie po prostu można nawet za, za kawałek ubrania gdzieś tam sobie zaczepić, drugie na gwint nawet do statywu i tu po prostu się wkłada takie, taką kamerkę, tak? Tu jest przy okazji pokazane, o, mniej więcej coś takiego. Także pomysł jest taki, żeby tu z przodu po prostu złapać gdzieś tam na trytytki to, e, to, to całe mocowanie i będzie tu wciśnięta kamerka. E, dobra. Oczywiście w zestawie mam taką ładowareczkę na U S B podpinaną. Tutaj tylko się balanser wpina, ten odczep i, i ładuje. Oczywiście jak ktoś posiada lepszą ładowarkę z odpowiednią wtyczką, to też można tutaj, e, z odpowiednim gniazdem, to też można wykorzystać. Pilocik. Zaraz sobie tutaj, mam nadzieję, odpalimy. Przesuńmy te całe kamerki, te, te graty tam. E, jeżeli chodzi o auto, to tutaj z tyłu wystaje odpowiedni przewodzik. Tu ogólnie jest taki zatrzask, gdzie się wkłada akumulator i zatrzaskuje e, taką plastikową, elastyczną dosyć, e, takim dociskiem na spinkę. Także tu nie powinno nic wypaść w czasie jazdy, powinno to się dobrze trzymać. Ja na razie nie będę tego przypinał, tylko tak sobie e, położę, żeby to leżało. Natomiast włącznik jest od spodu. Już Wam mówię, jaki to jest model. E, Wltoys dwanaście czterysta dwadzieścia siedem. To jest dokładnie ten model. Tu jest włącznik, zdaje się. O. Połączy to się, czy się nie połączy? Ło! Już się połączył. <laughs> Teraz mi tu e, zjedzie z biurka, tak? Muszę go trzymać, bo chyba jest ograniczony prędkością. Tu gdzieś się coś sterowało. Hmm, tu pewnie można prędkość. Było, było ograniczone, bo to wiadomo. O!
Ja nim nie jeździłem, także e, ja mam swoje autko, gdzieś tam czasem jak się wychodzi e, pobawić na zewnątrz. To akurat auto syna, także on sobie jeździł na niższej prędkości, było ograniczone. Oczywiście tu pewnie jeszcze da się o, wyregulować skręt, tak żeby auto prosto jechało, a nie jakimś tam zygzakiem, czy tam żeby nie znosiło go w lewo czy w prawo. No i tak to mniej więcej się prezentuje. Jeszcze raz pokażę, jakie są plany na to mocowanie. Tutaj są dwa takie e, plastikowe, widzę, e, elementy, które można wykorzystać właśnie do przymocowania takiego, e, takiego uchwytu. Nawet na zwykłe trytytki przełożyć przez to, docisnąć kamerkę, bach, i auto by sobie jechało i coś tam nawet nagrywało. E, widziałem na internecie, na YouTubie filmiki, jak e, były przyczepiane do tego auta różne kamerki typu GoPro, ale to wydaje mi się, że one są za wielkie, za ciężkie, no i całe auto wtedy jedzie gorzej, jest niestabilne, jak tutaj coś by sterczało albo na dachu, no to wiadomo, inaczej wtedy się ten ciężar jakoś tu rozkłada, jest auto wyższe, takie cięższe, no to myślę, że nie jest to dobry pomysł, ale z czymś tak małym raczej e, jakieś tam właściwości jezdne myślę, że zbytnio by się tutaj nie zmieniły. Dobra, także e, ja już tutaj to ogarnę, przyczepię na trytytki to mocowanie, e, no i myślę, że zobaczymy gdzieś się w terenie. E, zobaczymy, jak to auto po prostu jedzie, gdzieś tam może na prostej, może w jakimś właśnie takim bardziej terenie, czy lesie, czy na łące, nie wiem, zobaczę. Ale na pewno trzeba się tym czymś przejechać, zobaczyć, jak będzie się spisywać ten akumulator. Zatem do zobaczenia w terenie.